Lewandowski kończy marzenia o zdobyciu złotej piłki. Bayern Monachium pożegnał się z Champions League, a Lewy już po pół godziny gry mógł wylecieć z boiska. Karim Benzema i Luka Modric bohaterami Realu Madryt. Kontrowersje w meczu, błędy Szymona Marciniaka i Thomas Tuchel, który polskiego arbitra skrytykował po zakończeniu rywalizacji. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Między innymi o meczu Legii Warszawa z Dynamem Kijów. Manchester United zdecydował się na nowego trenera. Walka o Lewandowskiego trwa. Mamy najnowsze informacje od włoskiego dziennikarza. Lewy miał osobiście rozmawiać z Xavim. W Brazylii trener uderzył z główki panią arbiter, a Ronaldo mówi, komu należy się złota piłka. Dzisiaj mamy wiele tematów do omówienia, tak więc tylko przypomnę, że ponad 50% z Was nie subskrybuje tego kanału. A to bardzo źle, ponieważ nie dostajecie powiadomień o nowych filmach. Dlatego koniecznie kliknijcie dzwoneczka, aby nic nie przegapić. A teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem LANDRI600 macie freebet o wartości 60 zł i cashback 10 razy większy. Szczegóły na betfan.pl. No cóż, to jest już chyba koniec marzeń Roberta Lewandowskiego o zdobyciu złotej piłki. Wczoraj Polak i jego Bayern Monachium pożegnali się z Ligą Mistrzów. Do odrobienia była zaledwie jedna bramka z pierwszego meczu z Villarrealem. Wyzwanie nie wydawało się ciężkie, ale niestety takie się też okazało. Po zmianie stron w 52 minucie Lewy pokonał bramkarza rywali. Wyprowadził Bayern na prowadzenie, czym w dwumeczu doprowadził do remisu i dał nadzieję na awans. Aczkolwiek na 2 minuty przed upływem regulaminowego czasu gry poszła kontra, którą na bramkę zamienił Chukwueze. W ostatnich chwilach tego meczu Polak domagał się jeszcze rzutu karnego, ale sędzia na to nie zareagował. Tak naprawdę to Lewandowski miał trochę farta i wydaje mi się, że tylko znane nazwisko go uratowało. Po pół godziny gry faulował Albiola i już wtedy pojawiły się opinie, że sędzia z pokazania czerwieni spokojnie by się wytłumaczył. Polak obejrzał jednak żółty kartonik, a po kolejnych 3 minutach znowu dopuścił się faulu na tym samym piłkarzu. Arbiter jednak tym razem nie zdecydował się na wyciągnięcie kolejnego żółtego kartonika. Tak Albiol po meczu skomentował pojedynek z Lewandowskim. Zazwyczaj napastnicy na tym poziomie są czołówką w Europie i trzeba się z nimi mierzyć. Lewandowski wymagał ode mnie, abym przez 90 minut był w najlepszej formie i żebym był bardzo skupiony. Villarreal w meczu półfinałowym zagra z wygranym w dwumeczu Liverpool Benfica Lizbona. Real Madryt był w opałach, jednak z nich się wydostał. Zanim przejdziemy do samego meczu, to przypomnę, że rozjemcą tej rywalizacji był nasz rodak, czyli Szymon Marciniak. Polak miał do sędziowania bardzo ważny i ciężki pojedynek. Niestety zdaniem wielu poradził sobie średnio. Chelsea prowadziła po pierwszej połowie. Gola zdobył Mason Mount, ale z tym trafieniem było wszystko ok. Pretensje fani Realu mają o sytuację z 50 minuty, po której goście zdobyli drugą bramkę. Trafił Rüdiger po rzucie rożnym, którego tak naprawdę być nie powinno. Piłki nie dotknął ani Luka Modric, ani Thibaut Courtois. Tak więc Real Madryt powinien rozpoczynać od własnej bramki, a nie Chelsea z rzutu rożnego. Minęła kolejna chwila i było już 3-0.
ale tym razem VAR bramki nie uznał. Powodem było odbicie piłki od ręki Marcosa Alonso, dzięki czemu opanował futbolówkę. Mimo tego i tak trzecia bramka dla Chelsea padła po wspaniałej indywidualnej akcji Timo Wernera, a dopiero dogranie piłki przez Lukę Modricza na nogę Rodrigo dało Realowi dogrywkę. Bohaterem tego meczu na nieszczęście dla Roberta Lewandowskiego okazał się Karim Benzema, który zdobył bramkę dającą awans i tym samym wykonał kolejny bardzo ważny krok w kierunku zdobycia złotej piłki. Thomas Tuchel żalił się na pomeczowej konferencji prasowej, że Szymon Marciniak śmiał się i rozmawiał z Carlo Ancelottim. Kiedy mecz się zakończył, zobaczyłem, że sędzia śmieje się z Ancelottim. Wydawało mi się to nieodpowiednie. Powiedziałem mu o tym. A co wy o tym uważacie? Napiszcie na dole w komentarzu. W meczu rewanżowym Real Madryt zmierzy się z wygranym dwumeczu Atletico Madryt-Manchester City. Wczoraj odbyło się także spotkanie towarzyskie Legii Warszawa z Dynamem Kijów. Spotkanie odbyło się w Warszawie i była to rywalizacja tzw. meczu o pokój, aby zwrócić uwagę na wojnę na Ukrainie. Ostatecznie piłkarze z Kijowa wygrali 3-1, aczkolwiek nadmienię, że dla Legii zagrali chłopaki z rocznika 2003. Znamy już chyba na 100% trenera Manchesteru United na kolejny sezon. Zagraniczne media trąbią już o tym od samego rana wczorajszego dnia. Między innymi The Athletic podaje, że władze Manchesteru United doszły do porozumienia z Erikiem ten Hagiem. Co prawda umowa jeszcze podpisana nie została, ale na spotkaniu podano sobie ręce. O tej decyzji został poinformowany także drugi kandydat, czyli Mauricio Pochettino, czyli obecny szkoleniowiec Paris Saint-Germain. Podpisanie umowy już teraz nie będzie stanowiło problemu, bowiem i tak Ajax dostanie za swojego trenera 2 miliony euro. To dobra decyzja ze strony Manchesteru, czy twoim zdaniem był na horyzoncie inny, lepszy kandydat? Napisz na dole w komentarzu. Ostatnie informacje TVP Sport o porozumieniu się Roberta Lewandowskiego i FC Barcelony poruszyły cały internet. Choć doniesienia te potwierdził także Sebastian Staszewski z Interii, to zdementował je znany niemiecki dziennikarz Christian Falk. Nie do końca wiadomo było, jak naprawdę wygląda ta sytuacja, czy faktycznie agent Roberta Lewandowskiego, czyli Pini Zahavi, rozmawiał z władzami FC Barcelony. Dodajmy, że Zahavi to dobry kumpel Joana Laporty, czyli prezesa FC Barcelony. Wczoraj Przemysław Chlebicki z TVP Sport rozmawiał z włoskim dziennikarzem Matteo Moretto, który zdradził szczegóły rozmowy Joana Laporty i Pini Zahaviego. W ostatnich tygodniach spotkali się w Barcelonie przynajmniej dwa razy, aby porozmawiać bezpośrednio o transferze Lewandowskiego. W tym momencie rozmowy toczą się głównie pomiędzy Zahavim a klubem. Barcelona jeszcze nie podjęła negocjacji z Bayernem, ale Pini Zahavi jest aktywny i kontynuuje temat. Dowiedzieliśmy się również, że ostatecznej decyzji jeszcze nie ma. Nic nie zostało podpisane, ani też nie doszło do słownego dogadania szczegółów. Lewy zna natomiast plany Xaviego co do przyszłości klubu na kilka kolejnych lat i Polak chciałby ponoć w tym uczestniczyć. Barcelonie zależy na Lewandowskim pod każdym względem. Słyszałem, że w klubie już na niego czekają. Xavi miał już okazję wyjaśnić mu szczegóły projektu, opowiedzieć o swoich pomysłach na grę. Próbował go w ten sposób przekonać, że Barcelona to odpowiednie miejsce na kontynuowanie kariery. Pod względem sportowym Lewandowski wie, czego może oczekiwać i jakie będą wobec niego wymagania.
To bardzo fajnie, że tak wielki klub jak FC Barcelona interesuje się Lewandowskim, aczkolwiek zastanawia mnie to, czy on nie jest tam tylko planem awaryjnym. Barcelona w końcu od samego początku chciała tylko i wyłącznie Erlinga Haalanda, ale prawdopodobnie z tego nic nie będzie. On chce zarabiać kosmiczne pieniądze, a sam Jurgen Klopp zapytany o możliwość zakontraktowania norweskiego napastnika powiedział, że to jest szaleństwo. Dodał, że on ani Liverpool nie chce mieć z tym nic wspólnego. Biorąc pod uwagę sytuację finansową Dumy Katalonii, to po zapoznaniu się ze szczegółowymi wymaganiami mogli powiedzieć pas i swoją uwagę skierowali na plan B, którym właśnie jest Lewy. Nie wiem, co bym myślał, gdybym był Robertem, ale będąc tak świetnym napastnikiem jak on, posiadanie świadomości, że jest się tylko opcją rezerwową, po prostu jest słabe. Brazylijska piłka to inny wymiar. Tym razem przekonaliśmy się o tym za sprawą nagrania z meczu Nowa Wenecja z Desportivo Ferroviária. Mecz rozgrywany był w ramach ligowego mistrzostwa brazylijskiego stanu Espírito Santo. To właśnie ten mały kawałek Brazylii, który w tym momencie widzicie na mapie. Pod koniec pierwszej połowy goście dostali rzut rożny, ale sędzia zakończył mecz i już go nie wykonali. Trener rywali Rafael Soriano nie wytrzymał ciśnienia i zaatakował asystentkę sędziego Marceli Netto. Uderzył ją prosto w twarz. No co trzeba mieć w głowie, aby zaatakować kobietę na meczu piłkarskim mężczyzn? Nie mam pojęcia. Wiem za to, że Soriano raczej innej drużyny już nie poprowadzi. Desportivo już rozwiązało z nim umowę i pewnie nikt inny nie zdecyduje się na zatrudnienie takiego szaleńca. Władze klubu wydały już oświadczenie, że przepraszają panią arbiter. Ponoć chcieli zrobić to także osobiście, ale nie mogli się z nią skontaktować. Regionalne władze Ligi Brazylijskiej podały, że zamierzają wyciągnąć konsekwencje wobec byłego już trenera. Do wręczenia kolejnej złotej piłki jest jeszcze sporo czasu, wiele może się zmienić, ale niektórzy mają już swoich Brazylijski Ronaldo w rozmowie z włoskim oddziałem Sky Sport zdradził, że jego zdaniem wyróżnienie przyznawane przez France Football należy się Karimowi Benzemie. Benzema zasługuje na złotą piłkę, mówię to od lat i jestem krytykowany, ale on na to zasługuje, jest świetnym napastnikiem. I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Champions League Atletico Madryt postara się odrobić straty w meczu rewanżowym z Manchesterem City, natomiast Liverpool na własnym obiekcie podejmie Benfica Lizbona. Na dzisiaj to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Koniecznie Was zachęcam, abyście zajrzeli na mojego Instagrama oraz na Twittera. Linki macie oczywiście tam na dole w opisie tego filmu. Zachęcam także do obejrzenia innych filmów, na przykład tych, które w tym momencie pojawiły Ci się na ekranie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!